Przedstawione cytaty są tłumaczeniami fragmentów wydanej po angielsku książki pod tytułem Marie Julie Jahenny, The Breton Stigmatist, autorstwa Marquisa de la Franquerie. A konkretnie mówiąc, są to spisane relacje z wizji, jakie na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku miała francuska zakonnica, mistyczka i zarazem stygmatyczka Marie Julie Jahenny na temat straszliwego kryzysu Kościoła katolickiego, który miał niebawem nadejść. dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset pierwszego roku, czyli w rocznicę objawień w La Salette, Marie Julie Jahenny relacjonuje, że widzi Matkę Bożą, która mówi jej między innymi to, co następuje. Kiedy widzę, co czeka ziemię, moje łzy znowu płyną. Fałszywi apostołowie pod pozorem słodkich słów i fałszywych obietnic opowiadają kłamstwa. Przestrzegam cię z całego serca. Uciekaj już choćby przed cieniem tychże ludzi, a którzy są niczym innym jak wrogami mojego boskiego Syna. Jeszcze raz nawiązuję do mojego ogromnego smutku. Widzę pasterzy stojących na czele Kościoła Świętego. Matka Boża wzdrygnęła się, mówiąc to. Kiedy widzę tę nieodwracalną zniewagę, ten wiodący do śmierci przykład, który dają, a który będzie katastrofą dla mojego drogiego ludu. Kiedy widzę tę więź pękającą, mój smutek jest ogromny, a niebo wielce zirytowane. Módl się za tych pasterzy, których słabość spowoduje utratę mnóstwa dusz. To ostatnie zdanie zostało powtórzone trzykrotnie. Podczas francuskich wyborów z tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego i tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku, w których zwyciężyli republikanie, Marie Julie Jahenny relacjonuje, że Matka Boża powiedziała: To księża, prawie wszyscy księża byli pierwszymi do przywoływania bezbożnych ludzi, którzy rządzą światem. Księża ukrywają to, że dają swoje poparcie rewolucjonistom, lecz oczy mego syna widzą ich. Chrystus Pan wyjaśnił, że dotyczy to nie tylko samego kleru, lecz większości populacji, kończąc słowami: Oni wszyscy chcieli nieporządku i rewolucji, dlatego zostaną nasyceni tym, czego tak pragną. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku Marie Julie Jahenny relacjonuje, że Matka Boża przestrzegała: Jak nigdy wcześniej, liczba księży, którzy są prawdziwymi sługami Boga, jest bardzo mała, jest naprawdę mała. Jest wielu księży, którzy w dniu terroru nie powstydzą się łamania tajemnicy spowiedzi.
Matka Boża kontynuowała. Niektórzy z nich działają potajemnie, tylko czekając na moment zrzucenia swych szat kapłańskich, aby tym skuteczniej wywołać zgorszenie i wstręt wśród ludu. Będą skandale, należy spodziewać się różnych rzeczy. Serce Kościoła jest teraz niczym krwawiąca rana. Dziś zbrodnia przywodzona jest już do stóp ołtarza. A ponieważ stygmatyczka powiedziała, że odmawia powtórzenia tego, co usłyszała, Archanioł Michał upomniał ją. Pan się tego domaga. Ja mówię przyjaciołom Boga, aby się przygotowali oraz aby podwoili swoje modlitwy, ponieważ sprawy doszły już do krawędzi, za którą jest już tylko bardzo wielkie cierpienie. Lecz przyjaciele Boga zostali przed tym w ten sposób ostrzeżeni. Teraz mogą tylko czekać w ciszy swojej zbawiennej wiary. Wszyscy przyjaciele krzyża mają zapewnioną szczególną opiekę ze strony Najświętszego ze świętych i jego umiłowanej Matki. Marie Julie Jahenny także w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku relacjonuje, że Chrystus Pan zapowiedział: Biada księdzu, który lekceważy sobie ogromną odpowiedzialność, z jakiej będzie musiał zdać sprawę przede mną. A pasterze Kościoła, biskupi, co oni zrobią dla swojej wiary? Większa ich liczba jest gotowa oddać swoją wiarę po to tylko, aby zatrzymać swoją cielesność. Cierpienia, które oni powodują, nigdy nie zostaną naprawione. Wkrótce pasterze Kościoła rozsieją wszędzie skandale oraz zadadzą ostatnie pchnięcie mieczem świętemu Kościołowi. Niedługo po tym, to jest czternastego grudnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego pierwszego roku, Matka Boża dodała: Rozpoczął się czas występku. Biada tym, którzy odważą się zawierać pakty z bytami pojawiającymi się w diabelskich wizjach. Moje ofiary, wiele dusz zostanie opętanych kilka miesięcy przed kryzysem. Świat będzie miotany strachem i w tym szaleństwie diabeł, który jest wszędzie na ziemi, sprawi, że wyrzekną się chrztu i ciężaru krzyża. jedenastego listopada tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku Marie Julie Jahenny relacjonuje, co następuje. Później nasz Pan pokazał mi liczbę apostazji, które będą istnieć w czasie zgubnego wydarzenia. To słudzy Boży będą pierwszymi, którzy to rozpoczną, jednak nie wszyscy.
dwudziestego czwartego grudnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku Marie Julie przekazała: żadne z minionych stuleci nie będzie podobne do tej epoki. Świątynie Boże, gdzie piekło zamieszkało i obrało sobie jako swoje pole działania. Nadszedł czas, aby wznieść oczy ku niebu, ponieważ we wszystkich zakątkach świata będą antychryści, tak jak w czasie sądu ostatecznego, którzy będą podróżować po całym świecie po to, aby gorszyć. Jahenny widziała czasowy triumf masonerii, zeświecczone duchowieństwo. Wszyscy wrogowie chcący, aby kościoły stały się teatrami piekielnych tańców, będą niezachwianie dążyć, aby doprowadzić do zaprzestania odprawiania mszy świętej. I dodaje ona, że stanie się to przede wszystkim w miastach. Równocześnie relacjonuje także, co następuje. Opuszczony Kościół będzie pozbawiony najwyższej głowy, która rządzi i kieruje Kościołem. Na dość długi czas Kościół musiał zostać pozbawiony wszelkiej modlitwy i wszelkich urzędów, wygnany od Boga i świętych. Zamierzają oni także usunąć wszystkie krucyfiksy i posągi świętych ze wszystkich świątyń i wrzucić je w sprofanowane miejsce, aby z radością je niszczyć. dziewiętnastego marca tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego roku Marie Julie relacjonuje, że nasza Pani, Maryja, przekazała jej przybliżoną datę tego ostatniego kryzysu. W przeciągu stu lat niebo zbierze swój plon, nawet jeszcze zanim upłynie sto lat. Przekazana została także relacja z rozmowy pomiędzy Chrystusem Panem a Lucyferem, w trakcie której ten ostatni miał rzec: zaatakuję Kościół, obalę krzyż, zdziesiątkuję wiernych, zasieję ogromną słabość wiary w sercach. Będzie także wielkie zaparcie się religii. Przez pewien czas to ja będę wodzem wszystkich rzeczy na ziemi. Wszystko będzie pod moją kontrolą, nawet twoja świątynia i twój lud. Relacja zawiera także słowa Michała Archanioła, który ostrzegł: Szatan będzie posiadał wszystko przez pewien czas oraz będzie rządził całkowicie nad wszystkim. Do tego stopnia, że całe dobro, wiara, religia będzie pogrzebana w grobie. Szatan i ci, którzy do niego należą, będą triumfować z radością, lecz po tym triumfie Pan ze swojej strony zgromadzi swoich ludzi oraz będzie rządził i zatriumfuje nad złem oraz wskrzesi z grobu pogrzebany Kościół, podniesie leżący krzyż.
dwudziestego piątego października tysiąc osiemset osiemdziesiątego pierwszego roku Marie Julie Jahenny relacjonuje, co usłyszała. Niebawem ujrzysz tych, którzy rządzą Kościołem, oddających siebie oraz swą siłę tym, którzy ustanowią zgubny zarząd. Będą zamykali sanktuaria oraz poddadzą się nieporządkowi piekieł. Stygmatyczka relacjonuje także, że w czasie ostatniego kryzysu duża liczba dusz będzie nękana oraz opętana przez piekielnego ducha. dwudziestego siódmego listopada tysiąc dziewięćset drugiego roku oraz dziesiątego maja tysiąc dziewięćset czwartego roku Marie Julie przekazała słowa Chrystusa Pana oraz Jego Matki zapowiadające wprowadzenie, cytuję, nowej mszy. Mianowicie rzeczone relacje brzmią tak. Posłuchaj, przekazuję ci ostrzeżenie. Uczniowie, którzy zaparli się mojej Ewangelii, aktualnie ciężko pracują nad tym, aby przemienić mszę podług swoich pomysłów i będąc pod wpływem wroga dusz, oraz wprowadzić do niej słowa, które są odrażające w moich oczach. A także brzmią tak. W czasie trwania tej zgubnej godziny, gdy wiara moich kapłanów zostanie wystawiona na próbę, to właśnie te teksty będą celebrowane. Będzie to drugi okres. Pierwszy okres to okres mojego kapłaństwa, które istnieje od czasów mojego wcielenia. Z kolei ten drugi okres będzie okresem prześladowania, kiedy to wrogowie wiary i świętej religii narzucą swoje formuły do księgi celebracji. Chrystus Pan dodał także, co następuje. Wielu moich świętych kapłanów odmówi przyjęcia tej księgi, a która jest opieczętowana słowami pochodzącymi z otchłani. Niestety pomiędzy duchowieństwem są także ci, którzy ją zaakceptują. Będzie ona stosowana. Marie Julie Jahenny przekazała, że nie pozostanie żaden ślad Najświętszej Ofiary, żaden widoczny ślad wiary. Zamieszanie będzie wszędzie. Równocześnie Marie Julie relacjonuje także, co następuje. Wszystkie dzieła zatwierdzone przez nieomylny Kościół przestaną obowiązywać na jakiś czas. W trakcie tej jakże smutnej zagłady niesamowite znaki ukażą się na ziemi, ponieważ z powodu niegodziwości ludzi Kościół Święty znajdzie się w ciemności. To Pan dopuści także ciemność, która z kolei zatrzyma niegodziwców w ich dalszym przywodzeniu niegodziwości.
dwudziestego października tysiąc dziewięćset trzeciego roku Chrystus Pan w odpowiedzi na błaganie Marii Julie, aby nie dopuścił kar, odrzekł: Moja córko, grzeszników jest zbyt wielu oraz są zbyt winni. Nadużyli moich łask. Zwłaszcza ci, którzy ze względu na swój stan mają do dyspozycji moje uwielbione ciało, a profanują je. Nie, nie mogę już dłużej przebaczać. Należy zadośćuczynić sprawiedliwości. Wkrótce będziecie potrzebować całej waszej wiary. piątego stycznia tysiąc dziewięćset czwartego roku Jahenny relacjonuje także słowa Matki Bożej, która przekazała jej, co następuje. Szatan się cieszy, podróżuje po całym świecie. Przebywa w zaciszach domostw, w których żyją uczniowie wyznający jego naukę, wyjawiając im swoje szatańskie tajemnice, aby zatracić duszę. Udziela rad, a przywódcy jego zastępów spijają długie łyki jego doktryn, składających się ze świętokradztw i zaklęć. dwudziestego czwartego grudnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku Matka Boża zapowiada pojawienie się nowego duchowieństwa wraz z jego nową mszą. Nie zatrzymają się na tej jadowitej i świętokradczej drodze. Pójdą dalej, w celu, aby za jednym ruchem zatracić wszystko: Kościół Święty, duchowieństwo i wiarę moich dzieci. Matka Boża zapowiedziała także rozproszenie pasterzy dokonane przez sam Kościół, zastąpienie prawdziwych pasterzy innymi, ukształtowanymi przez piekło, wtajemniczonymi we wszelkie wady, wszelkie niegodziwości, perfidnymi, takimi, którzy okryją duszę plugastwem. Nowi głosiciele nowych sakramentów, nowe świątynie, nowe chrzty, nowe zgromadzenia. W dniu jedenastego października tysiąc dziewięćset czwartego roku wyjaśniła także, co następuje. Sprawiedliwi są przesiewani przez Jezusa, ale równocześnie cieszą się oni pewnością oglądania Go i tworzenia Jego chwalebnego dworu. Nic więcej nie mogę już zrobić. Módlcie się, to jest jedyne lekarstwo, które będzie silnym pokarmem dla dusz. piątego stycznia tysiąc dziewięćset czwartego roku z kolei Chrystus Pan rzekł: Te dusze, które mnie kochają, będą dostrzegały zburzenie mojej świątyni, a w innych miejscach tak obrzydliwe profanacje, jakich poprzednie stulecia nie widziały nigdy.